Cześć, witajcie na kanale Wędkuj z Bigfootem. Mamy już jesień pełną gębą, ale ja dalej nie odpuszczam. No i dzisiaj ponownie spróbuję swoich sił z metodą na nowej wodzie P Z W. Możecie kojarzyć lub nie, ale tutaj byłem jakiś miesiąc temu, tylko że z drugiej strony. No i udało się całkiem nieźle połowić, także postanowiłem, że dzisiaj znowu tutaj przyjadę. Natomiast zająłem inne miejsce na takim cypelku, no ale za mną, jak widzicie, są fajne wysepki, no i pod nimi będę próbował złowić jakąś fajną rybę. No właśnie, a jeżeli chodzi o łowienie i nęcenie, no to pora zrobić zanętę. Dzisiejsza mieszanka będzie bardzo prosta, a mianowicie będzie się składała z dwóch ofiszów, z zanęty i pelletu. Natomiast pelletu dzisiaj użyję zdecydowanie mniej, jakieś trzydzieści do siedemdziesięciu. Taki miks powstanie oczywiście na korzyść zanęty. Woda się wychłodziła, no i myślę, że pelletu trzeba użyć troszeczkę mniej. No i zanętę mamy gotową. I tak jak wspomniałem, dosypuję tutaj pellet, ale nie cały, bo ten miks ma być bardziej bogaty w zanętę dzisiaj. Podam, że ryby będą mniej już jadły, chociaż jest ich tutaj trochę, ale zawsze można dosypać gorzej już z odjęciem. Także tutaj mam już gotowy miks, ładnie się klei. Ciemne, ale te jasne pellety fajnie się tu wyróżniają. Jest miks takich jasnych i ciemnych w jednym opakowaniu. Pozostały pellet tutaj przesypię do malutkiego pojemnika. Mam nadzieję, że nie wysypię zaraz wszystkiego. Chyba tak źle nie będzie. No a tutaj resztę zanęty jeszcze wysypię. Sporo tego wyszło, ale może ryby będą bardzo chciały jeść. Zobaczymy. Stanowisko już mam gotowe, stolik jest. Wziąłem na szczęście dzisiaj szmatkę do rąk. Potwórki też są obok kosza. No i właśnie, najważniejsze. Przechodzimy do pokrowca z wędkami. A tutaj mam dzisiaj dla Was kilka nowości. No to otwieramy. Pierwsza nowość. Niby nic wielkiego, sztyca do podbieraka, no ale coś nowego w tej materii, sztyca nasadowa. I uwaga, już Wam pokazuję, bo to jest ciekawe. Sztyca jest niezbyt droga, ale wydaje się naprawdę fajna. Dlaczego? Zobaczcie. Dwa elementy są zakończone gwintem, także możemy zrobić sztycę około dwu i pół metrową i trzy i pół metrową. Ja zrobię trzy i pół metrową.
W miarę sztywna. No i fajnie jeszcze jakbym miał ze sobą siatkę, jakiś kosz. Jest, nie zapomniałem. Kosz dość duży, gumowy. Znacie go. No dobra. To jest. I też wiecie co? Niby zrobiłem te trzy i pół metra, ale to będzie bardzo, bardzo długie. Może w trakcie łowienia zmniejszę też na dwa i pół metra. No zobaczymy, jak to będzie. No i druga nowość, a w zasadzie dwie nowości. <laughs> Wy już to widzicie. Nowy zestaw do metody. I kij, i kołowrotek. Kołowrotek Aero X R w rozmiarze C pięć tysięcy, nowa żyłka, no i kijek. W końcu się doczekałem. M F T Commercial Feeder trzy trzydzieści do siedemdziesięciu gramów. dwa plus dwa, czyli to, co lubię najbardziej. To już sobie w domu zbroiłem, także mam gotowy, tylko wystarczy założyć podajnik i można zacząć łowienie. Na pierwszy rzut oka wędka wydaje się bardzo lekka. Już rok temu na pokazach no najbardziej mi się spodobała, czekałem cały rok, no i w końcu się pojawiła. Kołowrotek również, to razem się zbiegło w czasie, także no super. Zobaczymy, jak to się spisuje w akcji. Kij jest stosunkowo szybki, ale pięknie się na pewno będzie uginał pod rybą w parabole. Mam nadzieję, że to zobaczycie. No, oczywiście na sucho pięknie się giął, tutaj myślę, że będzie jeszcze lepiej. No jeszcze podajnik. Dobra, to zamontowane tylko przypon, przynęta, zanęta i można łowić. To na razie na podpórkę, tu muszę sobie jeszcze wszystko wyregulować. No a druga wędka to kij, który znacie, również Mikado, również do metody. Kołowrotek tutaj Noctis cztery tysiące bodajże. I to jest też Commercial Method Feeder, też trzy trzydzieści do siedemdziesięciu pięciu gramów, dwa plus dwa, ale ta wędka ma już ho ho ho, nie wiem, sześć siedem lat. Dalej uwielbiam nią łowić. No i zobaczymy, jak się sprawdzi. Na pewno jest yy, wolniejsza od tego nowego. Bardziej się gibie. Przez to można, no raczej tym nowszym dalej się rzuca. Z tej ryby wiadomo nie spadają. Zobaczymy. Dzisiaj dwa kije trzy trzydzieści. Poprzednio były dwa trzy sześćdziesiąt. Na tym łowisku kije już ustawione. No i myślę, że jeden zestaw no gdzieś tam dalej, dalej poleci. Tam będę szukał ryb. A jeden tutaj bliżej pod tą pierwszą wysepkę. To pora na pierwsze próbne rzuty. Zobaczymy, jak się tym rzuca. Całkowicie nowy zestaw.
Leciuchno, poleciało bardzo lekko, bardzo ładnie, szybko. Znaczy parę rzutów tak sobie oddam próbnych, jak się tym rzuca. No i tu nie muszę naprawdę wiele siły w to wkładać. Bardzo fajnie. No już mi się podoba ten zestaw. <laughs> Dwa rzuty dopiero. Myślę, że spokojnie tutaj tym będzie można rzucać. No, tak czterdzieści pięć do pięćdziesięciu metrów. Bez problemu. Dzisiaj będę dość często zmieniał miejsce, tylko będę zaklipuję się oczywiście. A zobaczymy, no jak to, jak to wyjdzie. Zacznę sobie od pomarańczowego dumbbellsa. No i widać, że jesień. Chwilę tu jestem i już z drzewa trzy liście, nie, pięć nawet. Takie coś. Dobra, to pierwszy rzut. Chcę już zacząć łowić. W sumie nie odmierzałem tej odległości, ja wiem, gdzie mniej więcej chcę łowić i zaklipuję się po rzucie po prostu. O, idealnie. No dobra, i drugi kijek, drugi kijek tu bliżej. Tutaj dam inny kolor, tam jest pomarańczowy, tutaj będzie żółty i tutaj może jakiś po prostu mniejszy żółty. Jest mniejszy haczyk też. Dwunastka. Tam mam dziesiątkę. Jedna i druga przynęta na bagnecie. Przez te liście mi się linka nie napięła tak, jakbym chciał. Tu i tak mam szczęście, bo nie mam w zasadzie wiatru. Tam z drugiej strony, tam gdzie poprzednio siedziałem, no tam mocno wieje. O, bliski rzut. Tak, te liście troszeczkę przeszkadzają tutaj. Muszę po prostu szybciej topić żyłkę. Jak będzie branie, to zauważę. W sumie tutaj nie wieje. To ja inaczej zrobię. Po prostu podwyższę przednią podpórkę, żeby żyłka dalej wchodziła. I będę mniej czepiał po prostu tym samym te liście. Nie spodziewałem się takiego problemu. Coś nowego. Jest branie. Ale chyba pudło. Kurczę. Miałem pierwsze branie na nowy kij. Się pospieszyłem chyba. Chyba że jest coś bardzo małego. Nie, jest. Jest ryba. Jest jakaś bardzo mała ryba, wiecie? <laughs> Mikroleszczyk. Dobrze, na klatę się da go podnieść. No, to krąp jest nawet, a nie leszcz. Ale nowy kij ochrzczony. <laughs> Myślałem, że spóźniłem branie. No dobra, spadaj. Jest pierwsza ryba. No, nie tego się tutaj spodziewałem, ale no, na zero już nie będę. <laughs> I pomarańczka dała rybę. Dobra, to tutaj też zmienię na pomarańczkę, tylko że może na jakąś mniejszą. I jest drugie branie. O, i jest trochę lepsza ryba na nowy zestaw. Od razu po zarzuceniu, oczywiście w trakcie zarzucenia drugiego zestawu. Także drugi nie napięty, nie gotowy. I ryby biorą z płytkiej wody na razie. Kij się fajnie wygina. Ryba jest odrobinę większa, chociaż nie jest to potwór. No, leszczyk. Dobra, ale spróbuję go do nowego podbieraka. Ciach, jest. On jest zdecydowanie sztywniejszy od tego mojego dotychczasowego, także to mi się już podoba. O, proszę, taki przyzwoity lechu. Przyzwoity. Także spoko rybka. Puszczamy. O. I czekamy na coś lepszego. A biorą pod tą wysepką. Nie na przesmyku, tylko tam. Zaklipowane. Pięknie. Jest piękne branie. O, poszedłem ustawić kamerę. Tu widzę, że kij się przygina. Fajnie, że brania wszystkie na nowy zestaw. Chyba znowu leszcz idzie. Tak, leszczyk. Mniejszy. Spróbuję go na... No... Na klatę to jest takie... O! Te pół kilo to taki maks. Ja chcę oczywiście sprawdzać tą wędkę, ale... Taki nieduży. A, no i jeszcze z jednej nowej rzeczy dzisiaj korzystam. Inny łącznik mam. Zobaczcie, taki kupiłem z Prestona, który ma być właśnie do tych konkretnie koszyków. I on jest taki pięćdziesiąt pięćdziesiąt, że tak powiem. Ani nie na wcisk, ani nie przelotowy. Jedno i drugie jakby. E, tu wsadzamy i to się trzyma. Także fajnie podczas brania, ale on się łatwo wypina. No, trzeba sprawdzać nowe rzeczy, także jeszcze jedna taka malutka nowa rzecz na dzisiaj. Wow, jest branie znowu. Branie w trakcie nagrywania.
I żebym wam pokazał, że ten kijek też daje radę z lepszymi rybami. No chociaż już teraz osłabła ryba. Nie, no leszcz. Ale taki silniejszy. Więc jest. Jakieś strasznie silne są te ryby. Dobra, spadaj gościu. Silna ryba by się przydała. Fajnie, że wszystko oczywiście na nowy zestaw. Aczkolwiek, no, gatunek się nie zgadza tylko. No ciekawe, że tylko na jedną biorą. No to drugą w sumie szukam jakiegoś miejsca. To tu, to tam rzucę. Na razie bez efektów. Ło, pięknie. To było piękne. Obcierka za obcierką. No i branie. Ładnie bije. Ale idzie jak leszcz już niestety. Ach. No są fajne, oczywiście większe niż od tych, które na początku łowiłem ostatnio. No ale dalej to nie są duże ryby. Jest jakieś przeleszczenie tego zbiornika. No a na tej drugiej wędce starej kompletne zero. Nic. Nul. No co tu chodzi? Nie mam pojęcia. Dobrze, muszę zwinąć zestaw i zmienię przynętę może, nie wiem, na biało na przykład. Żółtej ewidentnie nie chcą jeść. No tutaj białego Rangersa po prostu. Coś takiego. Wow, jest w końcu branie na drugi kij. Uuu, i chyba jest od razu. Co to było? Ta ryba wyskoczyła w powietrze. <laughs> Myślałem, że większa. Nie wiem, co tam się wydarzyło. Zaraz zobaczymy, co to za skoczek. Ale na białego. A to leszcz. Leszcz skoczek. No siemka. Cyk. To taki z tych lepszych tutaj. Całkiem spoko ryba. Szkoda tylko, że mnie obsrała. Dobra, idź sobie. Śmierdzielu. No dobrze, ale fajnie, fajnie, że jest ryba. A drugi kij na inną przynętę. Natomiast na nowym zestawie jakaś cisza zapanowała, ale to od momentu zmiany przynęty na większą. Także powrót do czegoś mniejszego będzie. Może coś z tego. Może, może. Może różowy. Tego nie było dzisiaj. O, ale bronię.
Kolejne branie w trakcie nagrywania. Ryba nie jest imponujących rozmiarów, ale, ale jest. Także takie rybki biorą. Obślizguny, leszczuny, takie w przedziale czterdzieści pięćdziesiąt. A kiedy w końcu coś innego weźmie? No i ryby rozkręciły się naprawdę nieźle. Branie średnio co pięć minut. Ciężko w ogóle cokolwiek nagrać. Większe przynęty nie działają. Szóstki, ósemki ok, ale więcej już nie. Waftersy na razie tylko. Jest branie. Nie wiem, czy nie przegapione. Nie, coś, coś tam chyba jest. Niedużego. Bardzo niedużego. O Jezu, bardzo małego. Co to płotka chyba? Tak. Jest płoć. Także chociaż nowy gatunek. Ale szarpnęła, no nieźle, nieźle. Ta płoteczka. <laughs> Fajne łowienie, tylko brakuje no mi tych innych ryb. No, ostatnio był linek, jakieś karasie tutaj, karp też się pojawił. Nie wiem, czy to przez pogodę, miejsce, nie wiem, jest tu mnóstwo czynników. Uuu, ale branie było. No ale po pierwszym walnięciu pyskiem to już ta ryba wiadomo jaka. Jesienny leszcz. Leszcz w liściach. Cyk. Widzę, że te ryby na zmianę. Na początku brania tylko na nowy zestaw, a teraz tylko na stary. No to cisza. Cisza jak makiem zasiał. W sumie ostatnio jak szukałem miejsca do łowienia, no to było tak, że na początku były leszcze. Najpierw były leszcze, no a później te zarybieniowe karpiki wygoniły je, także mam nadzieję, że tutaj też tak będzie. To znaczy nie zarybieniowe karpiki, bo jakby były, to na pewno by już weszły, ale jakieś inne lepsze ryby, właśnie mogą to być karpie, karasie, liny, cokolwiek innego. Dwie godziny zostały. Także niech te ryby się pospieszą. Oho, jest branie. Nie działo się przez jakieś, nie wiem, z dziesięć piętnaście minut, aż w końcu jest branie. Pięknie. Kolejny.
O, jest branie na tym dużym dystansie. Jest ryba. A to jest dystans no ponad pięćdziesiąt metrów. Także dość duży. Tu spróbuję napiąć żyłkę na drugiej, żeby w razie czego było widać branie. Fajnie, że mogłem sobie rzucić dalej. <laughs> Ale ryba chyba niestety ta sama będzie. Teraz no, znowu jest leszcz. Tylko one biorą. Gdzie bym nie rzucił. No nie liczę tej płotki i krąpia. Przyzwoity. Pły.
Dobry panu.
Dzień dobry.
Proszę babka, można jakaś do kontroli?
No, oczywiście.
Co tam biorą coś?
Biorą, ale nie to, co trzeba. Dobrze, że jesteście. Ja w sumie jestem hmm, drugi raz. Dobra, teraz muszę poszukać właściwego. Tu. Może i ryby trochę przestały brać. Trafiają się co jakiś czas leszczyki, ale spotkała mnie znowu miała niespodzianka. A mianowicie, zobaczcie, kto tam, ktoś tam idzie jeszcze za mną gdzieś. O, tutaj. Miałem znowu kontrolę straży rybackiej. Ostatnio naprawdę dość często je mam, także jestem pod wrażeniem, że no, pilnują wód. Oczywiście tutaj jestem na no-killu, więc tym bardziej pilnują, ale poprzednio byłem na zwykłym killu i też był kontrol, także nie wiem, tak jakby coś się zmieniało na lepsze. Nie wiem, dajcie znać, jakie wy macie odczucia. Czy wy macie kontrolę nad wodą? No bo ja ostatnio dość często. Także spoko. Dobra, godzina łowienia mi została. Daleko nie opłaca się łowić, bo efekty takie same. Też biorą leszcze, także będę łowił bliżej. Natomiast nowym kijem już sprawdziłem, da się machnąć dalej. E, oczywiście to jest kij trzy trzydzieści. E, nie mierzyłem tej odległości, no ale to jakieś około pięćdziesięciu metrów. Godzina łowienia, spróbuję złowić coś innego. Tyle. Próbuję dalej. Teraz trochę trzeba ponarzekać na pogodę. No ale w sumie no nie jest najlepsza. Mamy naprawdę duży wyż w granicach tysiąca trzydziestu hektopaskali, także sporo w takich warunkach z reguły no niezbyt dobre wyniki mam. No ale nie wybieram czasu łowienia, po prostu łowię wtedy, kiedy mogę. Jeżeli chodzi o zanętę, to już też łowiłem samą zanętą, samym miksem. To też dawało ryby, ale trochę mniej niż z dodatkiem pelletu. Na sam pellet w sumie nie łowiłem, ale uważam, że to nie będzie zbyt dobre teraz. Nie chcę przekarmić tych ryb. No i trzeba przerzucać. Często przerzucać, bo jak to stoi, to z tego brań nie ma. O, albo są liście. O, jest branie w końcu.
W końcu było branie i jest ryba, która troszeczkę walczy nawet. Nawet jakiś opór postawiła. Ja wiem, jaka to jest ryba. Wy chyba też. Ale po dłuższej przerwie nawet i leszcz cieszy. Chodź tu. O, już się wypiął. Pięknie. Taki lechon. Nie, buziaka mu nie dam. Najgorsze jest tylko to, co one zostawiają na dłoniach. A, no jeszcze raz zerknijcie. Nowy zestaw. Aero X R pięć tysiączka i do tego M F T Commercial Method Feeder trzy trzydzieści do siedemdziesięciu gramów. Super zestaw. Właśnie przerzuciłem jeden z kijów po raz ostatni dzisiaj. I też to będzie ostatnie zarzucenie. Ostatnie podajniki, tylko z samą zanętą. No i zobaczymy, czy uda się złowić ostatnią rybę. No i jest jednak na koniec ryba. Nie jest to gigant z płytkiej wody leszcz, ale po naprawdę długiej przerwie fajnie coś wyholować. Znaczy jeszcze nie wyholowałem, ale próbuję. Jest taki obślizgun. No ale fajnie, że chociaż takie biorą. Także ostatnia ryba złowiona. Mogę się z czystym sumieniem pakować. A Wam, jeżeli się podobało, to standardowo zostawcie pierdoły. My widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć!